Witam serdecznie, moim gościem Krystian Kaczwiński, Trade.
Witam.
Autor drugiego, nie wiem czy fartownego, szczęśliwego, zwał jak zwał, ale zasłużonego, a przecież postawiłeś tą nogę, więc też chciałeś tak zrobić gola na dwa zero, który zamknął ten wynik. Więc odpowiedz, fart czy rzeczywiście, jak byś to ocenił?
Nie no, oczywiście, że fart. W stu procentach było to szczęście. E, piłka po prostu się odbiła od mojej nogi, nie wiem, czy po uderzeniu przeciwnika, czy, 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 czy jakoś tam przy podaniu. E, no stuprocentowy fart, piłka jednak przeleciała na drugą stronę, zdobyłem bramkę, także to jest najważniejsze. Uspokoiła ta, ta bramka grę, więc to, to jest najważniejsze.
Fart fartem, ale tam trzeba było się znaleźć. Krystian, pokonujecie dzisiaj jakże bardzo dobrze dysponowany Prestige House. Czym go pokonujecie? Bo tak naprawdę dzisiaj przez pierwsze trzydzieści minut ciężko było pierwsze gole, dopiero potem się ten worek troszkę, nie może nie worek, ale ten strzały otworzyły. Więc czym dzisiaj wygrywacie to spotkanie?
Myślę, że ustawieniem w obronie przeciwnik też stwarzał e, duży napór na naszą bramkę. Mieliśmy kilka sytuacji, w których mieliśmy szczęście, ponieważ poprzeczka, tam chyba słupek, e, kilka razy też nasz bramkarz Krystian reagował e, świetnie w, w, w sytuacji, w której mogliśmy stracić bramkę. E, czym wygrywamy? No wydaje mi się, że też takim, takim charakterem trochę. No, oczywiście nie można tego odebrać drugiej drużynie, bo oni też grali bardzo charakternie. E, udało się, przechodzimy dalej, to jest najważniejsze.
Pokonaliście pierwszoligowca, ale za chwilkę możecie razem się mierzyć w Ekstraklasie. Czy Prestige po takim spotkaniu jak dzisiaj pokazał, że należy się im Ekstraklasa?
Wydaje mi się, że graliśmy jak równy z równym, więc skoro my się tam znajdujemy, to i też dla nich będzie miejsce.
I ostatnie pytanie w drabince po tej stronie waszej jeszcze jest Tylicz bądź Sylwia, więc tak naprawdę czekacie wy na rywala, ale czy to będzie Tylicz, czy to będzie Sylwia, to na pewno będą schody. Ale cieszę się, że z takim rywalem możesz yy, porywalizować o finał.
Oczywiście, że tak. To jest, to jest najważniejsze, wydaje mi się, żeby rywalizować z lepszymi, żebyśmy też podnosili swój po- poziom w pewien sposób.
A wolałbyś Sylwię czy Tylicz?
Jedni i drudzy są trudni, także e, wydaje mi się, że na kogokolwiek nie trafimy i tak będziemy musieli grać odpowiednio mocno, żeby ich pokonać.
Dziękuję za wywiad.
Ja też dziękuję.